Siemanko, siemanko, witamy Was serdecznie z pięknego naszego miasta Galway. Dzisiaj mamy super pogodę. Patrzcie, jakie niebo. Więcej nie trzeba. Jest woda, jest pięknie, jest ciepło. I sobie tak spacerujemy. Taki nasz wypad w środku tygodnia, żeby sobie pooddychać trochę powietrzem.
Środa, dzień vloga.
Środa, dzień vloga.
Vloga.
<laughs> Środa, dzień vloga, pamiętajcie. No i sobie tak spacerujemy tutaj po Salt Hillu, naszym pięknym w Galway. I co tam jeszcze ciekawego? Zapraszam Was dzisiaj na live'a z metra. Metro Exodus.
Z metra cięty.
Z metra nie jestem ścięty, ale <laughs> z metra Exodus zapraszam Was na live'a na Twitchu oczywiście. Wpiszcie, jeżeli nie znacie kanału, wpiszcie Przemciox na Twitchu i zapraszamy o 21 czasu polskiego. Pozdrawiamy serdecznie. Na razie, trzymajcie się do wieczora.